Psalm czwarty. Kierownikowi chóru na instrumenty strunowe Psalm Dawidowy Kiedy Cię wzywam, odpowiedz mi, Boże, co sprawiedliwość mi wymierzasz. Tyś mnie wydźwignął z utrapienia, zmiłuj się nade mną i wysłuchaj moją modlitwę. Mężowie, dokąd będziecie sercem ocięwali, czemu kochacie marność i szukacie kłamstwa. Wiecie, że Pan mi okazuje cudownie swą łaskę. Pan mnie wysłuchuje i lekrość go wzywam. Zadrwijcie i nie gweźcie, rozważcie na swych głowach i zamilknijcie. Złóżcie. Nalewne ofiary i miejcie w Panu nadzieję. Wielu powiada, w nam w szczęście? Wznieś ponad nami, O Panie, światłość Twojego oblicza. Wlałeś w moje serce więcej radości, niż w czasie obfitego plonu pszenicy i młodego wina gdy się połowę zasypiam spokojnie, bo ty sam jeden, panie, pozwala w mi miewkać bezpiecznie. Amen.